Na porządku dziennym.
Przyglądamy się temu, co w pracy i na co dzień w życiu, a w kalendarzu dzisiaj nietypowe święto, dzień wychodzenia z szafy. I ciekawa jestem, jak u was szafa wygląda. Czy jest uporządkowana, czy panuje w niej wieczny chaos i ciężko coś znaleźć? No i jak wy w ogóle rozumiecie takie stwierdzenie jak wychodzenie z szafy? Co to może oznaczać? Ja postanowiłam zapytać o to projektantkę ubioru, mentorkę wizerunku i stylu spójnego z osobowością, Joannę Torgazdę. Joasiu, z czym tobie taki dzień się dzisiaj kojarzy? Jak ty rozumiesz w ogóle takie stwierdzenie jak wychodzenie z szafy?
Dzień wychodzenia z szafy kojarzy mi się z taką dużą, drewnianą, starą szafą, która kiedyś była w salonie mojej babci i z grzebaniem, oglądaniem z takich starych ubrań, z pięknymi materiałami, z też grzebaniem w swojej tożsamości i poszukiwaniem swojej tożsamości w historii rodzinnej, w historii kobiet w rodzinie, ale także w odnajdywaniu wartości w tym, co kiedyś było, teraz jest inne, często nieużywane i popatrzeniem na to z dystansem, popatrzeniem na te ubrania takim swoim spojrzeniem i znalezienie czegoś dla siebie w tej całej historii kobiecości, którą mamy pozamykaną też w różnych stereotypach, różnych historiach rodzinnych, odkrywaniem na nowo tego, co jest wartościowe i przetwarzaniem po swojemu.
Mhm. A jakie wy macie przemyślenia? Jak dzień wychodzenia z szafy można jeszcze interpretować? Jeżeli macie pomysły, to piszcie na katarzyna.hnat@rmfclassic.pl.
You must remember this. A kiss is still a kiss.
Na porządku dziennym. O tym się mówi.
Dzień wychodzenia z szafy taki mamy dzisiaj w kalendarzu i to zainspirowało mnie do spotkania z Joanną Torgazdą, która jest projektantką ubioru, mentorką wizerunku i stylu spójnego z osobowością, autorką kanału na YouTube o haftowaniu na ubraniach i slow fashion. Czym dla nas osobiście może być taki dzień? W czym nam może pomóc? Jak do tych chwil podejść tak kreatywnie?
Piękny moment, taki dzień wychodzenia z szafy pod kątem robienia też porządków u siebie, w głowie i tego, kim ja jestem, z jakiej rodziny pochodzę, ile jest różnych rzeczy, które na mnie zostało nałożonych, których nie chcę, te warstwy ubrań, które często przechodzą w takich torbach, z klientkami <laughs> rozmawiam, że przechodzą z mamy na córkę i czasami z miłością, czasami też z innymi emocjami, bo to, co mamy w swoich szafach, to bardzo często przypomina taki album ze zdjęciami z różnych momentów naszego życia i warto czasami popatrzeć na to trochę z innej perspektywy.
Mhm. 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 Do czego też dzisiaj zachęcamy. Teraz muzyka miłośnika mody paryskiej Fryderyka Chopina. Ciekawe, jak wyglądała jego szafa z ubraniami.
Przed południem z RMF Classic na porządku dziennym robimy porządki dzisiaj w szafie, bo czas zmienić letnie sukienki na cieplejsze swetry. A czy to może być pretekst do większych porządków z samym sobą? O tym dzisiaj opowiada Joanna Gazda, autorka kanału na YouTube o haftowaniu na ubraniach i slow fashion Joanna Dart. Czym takie ubranie może jeszcze dla nas być, Joasiu? Jak odpowiednio do tego podejść, kiedy wybierzemy odpowiednie ubranie?
Ubranie to narzędzie, które może nam pomóc realizować nasze plany, marzenia, ale jeżeli w tej szafie mamy bałagan, albo jeżeli trudno nam jest dostrzec, kim jesteśmy, bo te ubrania wydaje nam się, że do siebie nie pasują, że one właściwie się znajdują w tej szafie, ale nie wiadomo po co, dlaczego, to warto na to popatrzeć w trochę taki bardziej systematyczny sposób. Nie można odłączyć swoich emocji, to jest bardzo trudne, ale można je zauważyć. Można do tego inaczej podejść i pomyśleć o tym, okej, taka kiedyś byłam, może coś z tego jeszcze mam, a może już nie jestem tą osobą, może potrzebuję innych kolorów, innych materiałów. I to jest piękne w tym dniu wychodzenia z szafy, że my możemy stawać się na nowo. Możemy przejąć trochę kontrolę nad tym, co chcemy o sobie powiedzieć światu za pomocą języka ubrań i dodatków.
I to jest inspirujące podejście. Zachęcam do takiego eksperymentowania z ubiorami. Ja na przykład dzisiaj postawiłam na czerwone spodnie i koszulę z haftowanymi kwiatami. No i od razu czuję się znacznie lepiej.
Na porządku dziennym.